Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Sławomir Mentzen, ekonomista, przedsiębiorca, polityk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mógłbym teraz wysilać się, żeby zacząć tę rozmowę jakoś tak ładnie i przyjemnie, ale chyba lepiej będzie, jeżeli zadam pewne pytanie wprost. Jest to pytanie, które chodzi po głowie naprawdę wielu internautom. No i kto tu jest szurem teraz, panie Mentzen?
Z mojej perspektywy absolutnie nic się nie zmieniło. Szurami dalej są osoby uporczywie trwające w antynaukowych przekonaniach. Jeżeli ktoś twierdzi, że można założyć partię polityczną poprzez zbudowanie rozsądnego programu, następnie prezentowanie w sposób wyważony tego programu swoim wyborcom, liczenie na to, że wyborcy przeczytają ten program, przekonają się do głosowania na taką partię, to jeżeli ktoś tak myśli, to niestety jest szurem. Równie dobrze można wierzyć w płaską ziemię, w reptilian czy w różne inne tego typu rzeczy. To jest podobny poziom absurdu. Uważam, że absolutnie nie możemy dać sobie teraz wejść na głowę i twierdzić, że kampania była źle zrobiona. Kampania wyborcza była zrobiona w sposób dobry, co widać zresztą po wynikach. Nie było oczywiście idealnie, ale do tego może przejdziemy w dalszej części, ale uważam, że kampania wyborcza nasza była zrobiona w sposób dobry i na pewno metodologia była właściwa. Nie uważam, właściwie nie wycofuję się z niczego, co wcześniej mówiłem. Trzeba mieć świadomość tego, że w polityki nie da się robić bez populizmu. To jest nieodłączny element demokracji. Podobnie jak nieodłącznym elementem piłki nożnej, przynajmniej na poziomie profesjonalnym, są faule, niebezpieczne wślizgi, czasem zagranie ręką czy gra na czas. To jest po prostu element profesjonalnej gry w piłkę nożną i nie da się zdobyć Mistrzostwa Świata, wydając swoim zawodnikom polecenie tylko nie faulujcie. Tak to w ogóle nie działa. Podobnie w polityce trzeba podgrzewać emocje, trzeba tworzyć podziały, trzeba zachowywać się w ten sposób, bo inaczej po prostu się nie da. Jeżeli ktoś robi kampanię w inny sposób, to kończy jak Gwiazdowski, jak Polska Razem, czy jak Partia Swobodni w Czechach, która robi wolnorynkową politykę na poważnie i regularnie dostaje jeden procent poparcia. A właśnie, niedawno czytałem książkę o propagandzie napisaną przez pewnego Amerykanina, który zawodowo zajmował się propagandą, najpierw dla rządu U S A, potem dla wielkich korporacji. I w tej książce jest jeden rewelacyjny fragment. Autor ten pisze w rozdziale poświęconym propagandzie w polityce, że oczywiście można iść do studia radiowego i mówić, że cła powinny być niższe, bo wtedy ceny są niższe, bo wtedy wymiana handlowa jest większa, ale to nie ma większego sensu, to jest przestarzałe w takim starym stylu, teraz się robi to zupełnie inaczej.
I otóż ta książka została napisana w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, więc jeżeli ktoś przekonuje mnie, że metody, które były przestarzałe w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, są metodami właściwymi, no to prawdopodobnie jest szurem.
Dodały się te elektoraty czy nie? Jedni liczą procenty, inni liczą głosy, ale fakty są takie, że nie sześćset, tylko ponad siedemset tysięcy głosów potrafiła zdobyć sama partia Korwin.
Tak, w roku dwa tysiące piętnastym. Przy czym teraz mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty i od roku dwa tysiące piętnastego naprawdę wiele się zmieniło. Zresztą przypomnijmy, jak to w ogóle wtedy wyglądało. Najpierw mieliśmy K N P w roku dwa tysiące piętnastym, które zebrało pięćset tysięcy głosów. Potem mieliśmy wybory prezydenckie w maju dwa tysiące piętnastego, w których Janusz Korwin Mikke zdobył chyba czterysta tysięcy z hakiem, co dało trzy procent. I wtedy pojawił się w Europie kryzys z imigrantami i nagle ta liczba wyborców wzrosła z czterystu tysięcy do siedmiuset tysięcy. Absolutnie nie podpisałbym się pod stwierdzeniem, że te siedemset tysięcy osób, które oddały głos na partię Korwin w dwa tysiące piętnastym roku, to wolnorynkowi korwiniści. Nie. Mamy badania, jakie osoby głosowały w dwa tysiące piętnastym roku. I to są mniej więcej podobne osoby, które głosowały na Konfederację w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc ten elektorat udało się nawet trochę rozbudować o wyborców Ruchu Narodowego, którzy w dwa tysiące piętnastym w parlamentarnej głosowali wtedy na Kukiza, więc pod tym względem ten elektorat po prostu się udało zwiększyć. W dwa tysiące piętnastym roku była zupełnie inna atmosfera. Byliśmy po ośmiu latach Platformy. Wybory były takie, jakimi nazywamy te wybory wyborami rozprężającymi, w którym w systemie pojawiają się luki, pojawia się szansa na nowe partie, dochodzi do większych zmian i wtedy jest większy popyt na nowe ruchy polityczne. Obecne wybory są podobnie jak wybory w roku dwa tysiące siódmym, niestety wyborami takimi konsolidującymi, kiedy takie wielkie trendy wśród wyborców są takie, żeby głosować na większe partie i niestety warunki są po prostu znacznie trudniejsze, co widać po wynikach innych partii. Przypomnę, że Pawłowi Kukizowi, który dostał w wyborach prezydenckich trzy miliony głosów, on dostał potem w wyborach parlamentarnych chyba milion trzysta tysięcy, a teraz zaledwie pięćset tysięcy. Partia Razem w wyborach parlamentarnych dostała ponad czterysta tysięcy, a teraz sto kilkadziesiąt tysięcy, chyba jeden procent z hakiem. Więc widać, że wszystkim było strasznie ciężko zbliżyć się chociażby do wyników z dwa tysiące piętnastego roku, a my dostaliśmy prawie tyle samo głosów, bo sześćset dwadzieścia tysięcy. W ogóle moim celem od początku było zdobycie między sześćset a siedemset tysięcy głosów, co przy normalnej frekwencji dałoby siedem procent. Niestety frekwencja była ponadprzeciętnie duża, absolutnie nikt Wydaje mi się, że nikt nie przewidywał frekwencji na poziomie czterdziestu pięciu procent. Przy tak wysokiej frekwencji okazało się, że żeby wejść do tego Europarlamentu trzeba prawie osiemset tysięcy głosów. Zresztą pamiętam, jak w trakcie wieczoru wyborczego byłem strasznie zdziwiony, że mamy sześć procent przy frekwencji sięgającej czterdzieści pięć procent, bo to by oznaczało, że mamy osiemset tysięcy głosów, na co absolutnie w żadnym wypadku nie liczyłem.
Dodam, że nawet, nawet bukmacherzy nie przewidywali tak dużej frekwencji. I kolejne pytanie, czy pan również wierzy w teorie spiskowe, które mówią, że ta różnica w wyniku Konfederacji pomiędzy wieczorem a porankiem to oszustwo?
Wątpię, żeby cała, całość tej różnicy, czyli różnica między sześć a cztery i pół procent była wynikiem oszustwa. Sądzę, że to raczej element niedokładnego pomiaru, ale z całą pewnością do oszustw dochodziło. Z całej Polski mamy informacje od osób, które oddały głos na jednego z naszych kandydatów, na przykład ze środka listy, po czym spojrzały na protokół swojej komisji i tego głosu po prostu nie było. I o ile można oczywiście twierdzić, że ci wszyscy ludzie się mylą, że doszło do jakiejś pomyłki, że ktoś nas wkręca, o tyle mam taką informację od jednej bliskiej mi osoby, której po prostu ufam i wierzę, żeby mnie w takiej sprawie nie okłamała, którą to również spotkało. Dlatego do takich rzeczy musiało dochodzić. Nie jestem w żaden sposób w stanie oszacować skali, ale naprawdę bardzo bym się zdziwił, gdyby to była skala decydująca o wyniku wyborów. Myślę, że to były takie małe oszustwa na drobną skalę.
Czy Konfederacja przetrwa?
To jest bardzo dobre pytanie. Nikt tego w tym momencie nie wie. W sumie takich zagadek jest znacznie więcej, bo w sumie oprócz PiSu to nikt nie wie, w jakim składzie <laughs> będzie szedł do tych wyborów parlamentarnych. Problemy ma Koalicja Europejska, zastanawiają się nad formułami startu ludzie na lewicy. Myśli nad tym Kukiz, my oczywiście też myślimy. W tym momencie sytuacja jest bardzo dynamiczna, wszystko się może wydarzyć, niczego nie można wykluczyć. Co drugi dzień mamy tutaj w Warszawie spotkania polityczne, na których debatujemy, co dalej zrobić z Konfederacją. Nie mogę oczywiście ujawniać szczegółów tych rozmów, zresztą nawet gdybym je ujawnił, to pewnie do momentu pojawienia się tego nagrania w internecie stałoby się ono już nieaktualne, bo co drugi dzień tutaj się wszystko zmienia. Mogę tylko tyle powiedzieć, że jest wola do wspólnego startu jesienią, dogrywamy jeszcze kilka szczegółów i za kilka tygodni wszystko będzie jasne.
cztery i pół procent a pięć procent. Czy to duża różnica?
Dokładnie taka sama jak pomiędzy trzecim a czwartym miejscem na olimpiadzie. Znaczy nie ma tego medalu, mimo że wynik był dobry. Jesteśmy czwartą siłą polityczną, wyraźnie zdystansowaliśmy pozostałe partie, które były poniżej nas i niewiele nam zabrakło do wiosny Biedronia. Wiadomo, że lepiej byłoby być trzecią siłą polityczną albo czwartą siłą polityczną troszkę powyżej progu, niż być czwartą siłą polityczną troszkę poniżej progu, ale nie da się ukryć, że zamieszaliśmy w trakcie tej kampanii. Doskonale pamiętam sondaże dające nam siedem czy osiem procent, pamiętam artykuły w gazetach czy w tygodnikach, że pojawiła się nowa siła na prawicy, pamiętam wywiad w R M F-ie Patryka Jakiego z Mazurkiem w czwartek przed wyborami, gdzie obaj przyznawali, że tym razem PiSowi nie udało się upilnować flanki i na prawicy wyrosła siła, której PiSowi nie udało się ubić. Więc zresztą pamiętam na Twitterze wpisy Wiplera czy Giertycha dające nam osiem do dziewięciu procent. Wiele poważnych osób uważało, że jesteśmy w stanie nawet przebić dziesięć procent. Dlatego tym bardziej uważam, że kampania była robiona w sposób dobry, a to, czego nam zabrakło, niestety, to nie byliśmy w stanie w żaden sposób przezwyciężyć tej wielkiej, niespotykanej frekwencji, bo nie wiem, czy wszyscy Państwo zdają sobie z tego sprawę, ale wcześniej w wyborach europejskich frekwencja wynosiła dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, nie czterdzieści pięć procent. Absolutnie nikt nie zakładał, łącznie z nami, frekwencji na poziomie czterdziestu pięciu procent. Jestem całkowicie przekonany, że gdyby nie tak wysoka frekwencja, to bez problemu byśmy do tego Europarlamentu weszli.
Czy to, że Wiosna była od was tylko trochę lepsza, to ich sukces czy porażka?
E, oczywiście, że sukces. E, byliśmy takim lustrzanym odbiciem wiosny Biedronia. E, te wybory w ogóle były pod tym względem bardzo ciekawe. W środku mieliśmy dwie duże, populistyczne, mające olbrzymie zasoby partie, czyli, czyli koalicję, czyli Zjednoczoną Prawicę PiS oraz koalicję europejską, gdzie główne skrzypce grała Platforma Obywatelska, które na flankach miały dwie radykalne, działające na emocje partie, czy też komitety wyborcze, to znaczy Wiosnę Biedronia oraz Konfederację, z tą różnicą, że Wiosna była bardzo eksponowana w mediach, a my nie. To jest właśnie też ciekawe, że ten duopol PiS i P O jakby się umówił, że można w mediach i w polityce tolerować partię na lewo od Platformy, a nie wolno tolerować nikogo na prawo od PiSu, co jest bardzo zastanawiające, prawdę mówiąc. I te dwie podobne ugrupowania, czyli Wiosna i, i Konfederacja, miały z kolei na swoich flankach jeszcze mniejsze organizacje, które nie były tak aktywne, nie były tak głośne, prowadziły spokojną kampanię wyborczą i to się zemściło, bo naprawdę nie jest przypadkiem, że to Biedroń dostał sześć procent, a Zandberg dostał półtora procent. To musiało tak być, ponieważ Biedroń od Zandberga wie lepiej wie, jak się podchodzi do kampanii wyborczych. I Wiosna na pewno miała lepszą ekspozycję medialną od nas, na pewno miała więcej pieniędzy od nas i zrobiła dobry wynik. Zresztą jak tylko zobaczyłem program Wiosny, jak tylko zobaczyłem ich konwencję na Torwarze, od razu mówiłem, że zrobią dobry wynik. Liczyłem, że dostaną około dziesięć procent, przy czym znowu nie zakładałem tak wysokiej frekwencji. Więc jestem przekonany, że Biedroń nie spodziewał się tak tak niskiego wyniku, jeżeli mówimy o procentach, ale to był naprawdę dobry wynik. W obecnej sytuacji, przy tak wysokiej polaryzacji, przy tak wielkich zasobach w pozycji Koalicji Europejskiej oraz PiSu, osiemset tysięcy głosów to jest naprawdę dużo.
I teraz naprawdę ważne pytanie w kwestii kondycji Konfederacji. Czymże jest potężna Konfederacja, jeżeli przegrała starcie z emerytami?
Hmm, nie przegraliśmy z żadnymi emerytami, przegraliśmy z PiS-em, z Prawem i Sprawiedliwością. A przegrać z PiS-em to nie jest wstyd. PiS jest obecnie, niestety, w Polsce najbardziej profesjonalną partią. Mają najlepszych speców od marketingu, mają olbrzymie fundusze. Do tego niestety mają do swojej dyspozycji telewizję polską, którą mocno dotują z budżetu. Mają swoje praktycznie tygodniki, dzienniki, mają olbrzymie zasoby, do tego cały aparat państwowy, który wyjątkowo instrumentalnie wykorzystują do, do utrzymywania się przy władzy. I starcie z, taką, z takim kolosem jest oczywiście trudne, no ale nie można nam odmówić, że nie rzuciliśmy PiSowi tego wyzwania, wybraliśmy się po te złote runo, próbowaliśmy pozyskać elektorat PiSu, co po części nam się udało. Było to bardzo ciężkie starcie. Pod koniec kampanii przeciwko nam ruszyła e, właściwie cała czołówka polityków PiSu, bo i Mateusz Morawiecki, i Jarosław Kaczyński, i inni ważni politycy PiSu wraz z tymi mediami najbardziej zbliżonymi do Prawa i Sprawiedliwości e, uderzyli na nas z huraganowym atakiem, wmawiając nam, że jesteśmy ruskimi agentami i różne inne brzydkie rzeczy. I niestety część osób na pewno, na pewno pod wpływem tej zakłamanej propagandy zrezygnowało z głosowania na nas. O ile rozumiem, że PiS robi kampanie wyborcze takie, jakie robi, to jest normalne, nie można mieć za bardzo o to pretensji. O tyle uważam, że nie powinien wykorzystywać do kampanii wyborczych pieniędzy budżetowych. To znaczy nie powinno być takiej sytuacji, że chwilę przed wyborami emeryci dostają trzynastą emeryturę, czy też przed wyborami jesiennymi rodzice dostaną po tysiąc pięćset złotych. Są miliardy złotych, które tak naprawdę inwestowane są w wynik Prawa i Sprawiedliwości. To jest po prostu niedopuszczalne. Też skandaliczne jest to, że Prawo i Sprawiedliwość tą swoją wiedzę, ten swój profesjonalizm nie wykorzystuje do sprawnego zarządzania państwem, tylko do utrzymywania się przy władzy. To jest, zdaje się, główny cel Prawa i Sprawiedliwości. Podporządkowuje całą politykę państwową pod swoje cele partyjne. I to jest skandal, tak nie powinno być. To znaczy można w trakcie kampanii wyborczej mówić takie rzeczy, które, jeżeli nie są kłamstwem, które pomagają wygrać wybory, ale nie można potem rządzić państwem, patrząc tylko na sondaże. To jest mocno niewłaściwe. Cały czas powtarzam, że kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami. To nie znaczy, że nie ma tam żadnych zasad. To tak jak na wojnie. To jest w ogóle ciekawe, ciekawe porównanie. Są osoby, które myślą, że wojna jest estetyczna. Jest ładna, przyjemna, bo tak wynika z filmów, tak wynika z książek, ale prawda jest taka, że na wojnie się zabija. Siedzi się w okopach, w krwi, w odchodach i to nie jest wcale przyjemne. Jeżeli ktoś mówi, że można robić politykę właśnie bez Bez tego, bez tych nieładnych rzeczy, tak jakby mówił, że chce robić wojnę bez zabijania. Tak się nie da. W polityce trzeba, jeszcze raz powtórzę, stosować ten populizm. Jest to nieodłączny element tej gry, ale na wojnie też są zasady. Na wojnie nie wolno gwałcić, na wojnie nie wolno mordować cywili. Podobnie w kampanii wyborczej też są zasady. Nie można kłamać i nie powinno się przelewać ludziom na konto miliardów złotych na chwilę przed wyborami. To po prostu psuje państwo i w mojej ocenie jest niedopuszczalne. I zawsze będę powtarzał, że kampania wyborcza swoją drogą, ale potem rządzenie swoją drogą. I nie można rządzić w oparciu o sondaże. To jest tak jak w tym serialu Młody Papież. Nie wiem, czy pan oglądał. Tam papieżem zostaje człowiek, który przyjmuje imię Piusa trzynastego i okazuje się nagle strasznie radykalny. No i jego inni, nie wiem, ludzie z kurii rzymskiej zaczynają się dziwić. A czemu, Ojcze Święty, nie byłeś taki radykalny, jak byłeś członkiem kolegium kardynalskiego? Myśleliśmy, że jesteś rozsądny, wyważony, tak niczym się nie wychylałeś, a teraz nagle taka rewolucja w Kościele. Na co Pius trzynasty odparł, że kolegium kardynalskie jest ciałem kolegialnym, a jak został papieżem, to już ma władzę absolutną, więc inaczej człowiek się zachowuje, kiedy jest członkiem jakiegoś kolegium, a inaczej się zachowuje, kiedy ma władzę absolutną. Podobnie polityk inaczej musi się zachowywać w trakcie kampanii wyborczej, ale inaczej musi zachowywać się w trakcie rządzenia. I tu niestety w Prawie i Sprawiedliwości tego nie widzę. Przechodząc do tej walki z Prawem i Sprawiedliwością. To, co im się zdecydowanie udało, to podwyższenie frekwencji, której się absolutnie nikt nie spodziewał. I jak doszło do tego podwyższenia? Wydaje mi się, że kluczowe były dwa elementy. Pierwszy, mniej istotny, w mojej ocenie, może się mylę, to znaczy trzynasta emerytura wypłacona na kilka dni przed wyborami. I nie mam tu żadnej pretensji do emerytów. To jest normalne i ludzkie, że jeżeli ktoś daje nam pieniądze, to chcemy się odwdzięczyć. Tak, tak działamy, tak jesteśmy skonstruowani. Nawet jeżeli uważamy, że i tak jesteśmy bezstronni po otrzymaniu jakichś pieniędzy, to jest to nieprawda. Było wiele badań pokazujących, że jeżeli ktoś nam zapłacił, to już przestajemy być bezstronni. Możemy sami siebie oszukiwać, możemy myśleć, że jesteśmy bezstronni, ale nie jesteśmy. Dlatego chociażby sędziowie są wykluczani w sprawach, w których mogą mieć konflikt interesów. Urzędnicy są wyłączani w sprawach, w których mogą mieć konflikt interesów. No niestety wyborcy, którzy dopiero co dostali po kilkaset złotych, mają ewidentny konflikt interesów, dlatego też to jest niedopuszczalne. Ale wydaje mi się, że nawet większy wpływ na frekwencję niż trzynasta emerytura miał list episkopatu, odczytany we wszystkich kościołach w niedzielę, w dniu wyborów. Pamiętam, byłem tego dnia w kościele na godzinę ósmą rano. To jest taka godzina, że przychodzą właśnie głównie emeryci, mało wtedy młodych ludzi. I widziałem twarze tych ludzi, kiedy był czytany mocny, robiący wrażenie list episkopatu, episkopatu pedofilii w kościele. Widziałem twarze tych ludzi, byli bardzo przejęci i oni potem poszli zagłosować, broniąc kościoła.
A wiadomo, że jeżeli jest się emerytem, to się broni Kościoła, głosując na Prawo i Sprawiedliwość. I wydaje mi się, że to miało kluczowy wpływ na bardzo wysoką frekwencję wśród emerytów. Ona chyba dobiła do sześćdziesięciu procent. Dla porównania frekwencja wśród ludzi młodych to było zaledwie dwadzieścia kilka procent. Więc po prostu emeryci nakryli młodych czapkami i stąd czterdzieści pięć procent dla Prawa i Sprawiedliwości.
A co będzie jesienią, kiedy do tej armii emerytów dołączy jeszcze właśnie armia rodziców, która otrzyma to tysiąc pięćset złotych?
Chyba już wszyscy wiedzą, co będzie, to znaczy wszyscy nastawiają się na drugą kadencję Prawa i Sprawiedliwości. Jak patrzę na ruchy opozycji, to nie widzę tam wielkich nadziei. Teraz ludzie związani z Platformą mówią głównie o tym, żeby uratować chociaż Senat i powalczyć o prezydenturę w roku dwa tysiące dwudziestym po to, żeby móc opóźniać w przypadku Senatu, czy też blokować w przypadku prezydenta pomysły PiSu. Widać, że to już jest taktyka bardzo defensywna, nie zarażają optymizmem. Poza tym chodzą plotki, że PiS zorganizuje wybory w pierwszym możliwym terminie, czyli trzynastego października, co by oznaczało, że kampania zacznie się tak naprawdę w sierpniu, podpisy trzeba będzie zebrać w sierpniu. Nie jest to najlepszy moment na zbieranie podpisów, a co ważniejsze, nie wiem, czy wszyscy zdążą się poskładać do sierpnia, ponieważ teraz mamy czerwiec, potem mamy lipiec, będą ludzie wyjeżdżać na wakacje, a tu trzeba dograć kształt raz list wyborczych, a dwa w ogóle kształt komitetów. Bo tak jak mówię, nikt poza PiSem nie wie jeszcze w ogóle, w jakiej formule, w jakiej koalicji będzie szedł do tych wyborów. I jest ryzyko, że PiS będzie chciał przyspieszyć maksymalnie wybory, po to tylko, żeby konkurencja nie zdążyła się do tego czasu poskładać. Więc wszyscy w tym momencie spodziewają się wygranej PiSu. Też się, prawdę mówiąc, tego spodziewam. A co będzie z nami, tego nie wiem. Najpierw trzeba będzie zobaczyć, w jakiej formie i w jakim składzie będziemy szli do tych wyborów. Trzeba mieć z tyłu głowy to, że w tych wyborach frekwencja będzie jeszcze wyższa niż wiosną, co oznacza, żeby mieć w miarę pewne szanse na wejście do Sejmu, trzeba będzie zdobyć około miliona głosów. I szykując tę kampanię, trzeba będzie ją tak przeszykować, żeby zdobyć milion głosów. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić, nie będę mówił, że mam już plan na tą kampanię. Wiemy mniej więcej, co musimy poprawić w stosunku do wio- wyborów wiosennych. Wiemy, jakie błędy mniej więcej zrobiliśmy na poziomie taktycznym. Przynajmniej nam się wydaje, że wiemy. Jak to zagra, jeszcze nie wiem, ale wiem, że będzie ciężej. I teraz naprawdę z, najpierw z jednej strony bardzo ciężka praca polityczna przed nami, żeby poskładać to tak, żeby mieć szansę zdobycia miliona głosów, ale równocześnie trzeba prowadzić bardzo ciężką pracę koncepcyjną, jak zaplanować tą kampanię, jaką historię opowiedzieć ludziom, na jakie postulaty postawić. Są bardzo ciężkie tematy i czekają nas teraz niesamowicie pracowite tygodnie.
A może to już jest ten moment, o którym pan kiedyś wspominał podczas swoich wykładów, to znaczy starsi zawsze już będą przegłosowywać młodszych. Nic się nie da zrobić.
Wydaje mi się, że ten moment jeszcze nie nadszedł. Problem jest taki, że... Znaczy nie jest problemem to, że jeszcze mamy za dużo emerytów. Oni bez problemu byliby teraz jeszcze przegłosowani przez osoby młodsze, gdyby tylko osoby młodsze poszły do wyborów i nie chodzą do wyborów. I prawdę mówiąc, to ja to rozumiem. Nie dziwię się w ogóle dwudziestolatkom, że nie interesują się polityką. Ostatnio widziałem badanie, z którego wynikało, że zaledwie trzynaście procent osób w wieku osiemnaście dwadzieścia dziewięć w ogóle ogląda telewizję. Jeżeli nie oglądają telewizji, to znaczy, że korzystają z internetu. Jeżeli korzystają z internetu, to znaczy, że czytają to, co sami chcą czytać, a nie to, co im pokaże się w okienku. Co oznacza, że mogą w ogóle być poza światem politycznym. Czasem rozmawiam z ludźmi w wieku dwudziestu kilku lat i szybko się orientuję, że nie mają kompletnie pojęcia o polityce. Nawet nie wiedzą, że jakieś wybory niedawno były. Każdy w internecie jest w stanie znaleźć swoją niszę, swoje jakieś portale, gdzie w ogóle nie ma ani słowa o polityce. I to jest duży problem, jak do takich ludzi dotrzeć. Przypominam, że jeszcze osiem dziewięć lat temu frekwencja wśród ludzi młodych potrafiła dojść do sześćdziesięciu procent. Więc młodzi kiedyś chodzili do wybory, a teraz nie chodzą i wielkim wyzwaniem jest, jak do nich trafić. W tym momencie, jeżeli nie interesują się polityką, nie mamy z nimi w ogóle żadnego kanału komunikacji. Już tak mówiąc pół żartem, pół serio, nie zdziwiłbym się, gdyby okazało się, że trzeba do polityki namówić jakichś influencerów z YouTube'a, patostreamerów, może jakieś gwiazdy TikToka nawet. To są ludzie, których młodzież wydaje mi się, że kojarzy bardziej niż polityków. Być może to jest właściwy kierunek. Nie, nie wiem, spe-, spekuluję, nie robiłem żadnych badań, czy, czy młodzież zagłosuje na gwiazdę internetu, czy gwiazdę Instagrama, czy też nie. Nie wiem. Być może jest to metoda na dotarcie do nich. Na razie żadnych pomysłów tutaj nie mam. Jeżeli spojrzymy na te nasze tabele demograficzne, to w tym momencie średni wiek osoby mającej prawo wyborcze dobija do pięćdziesięciu lat. Jeszcze nie jest tragedia, wprawdzie jest to więcej niż cztery lata temu. Społeczeństwo troszkę się zestarzało, ale jeszcze można ludzi starszych przegłosować. Jeszcze za cztery lata będzie to możliwe, za osiem lat będzie to trudniejsze. Ale w dwa tysiące dziewiętnastym i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ludzie młodsi jeszcze mogą spróbować ułożyć ten kraj trochę bardziej pod siebie niż jest to obecnie. Potem będzie już oczywiście na to za późno, ale w tym momencie jeszcze jest nadzieja, jeszcze jest szansa, więc jeżeli młodzi się nie wybiorą do urn wyborczych teraz i za cztery lata, no to już potem będzie prawdopodobnie za późno.
No to na sam koniec, czy ta jesień to już bitwa ostatniej szansy?
No trochę już na to pytanie przed chwilą <laughs> odpowiedziałem. Nie wiem, co przyniesie przyszłość. Nie chcę powiedzieć, że jak przegramy jesienią, to już nic nie będzie, Żadnej nadziei już nie będzie i nic dobrego już się nigdy nie wydarzy. Nie wiem, jak sytuacja będzie wyglądała za kilka lat, ale mam takie silne wrażenie, że jak nie uda się jesienią, to w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim może być trudniej. Przy, przy, przy czym nie jestem w stanie w żaden sposób przewidzieć, jaka będzie atmosfera w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak zmieni się świat, jak zmieni się Polska, jakie tematy będą wtedy głośne, ale mam takie wewnętrzne wrażenie, że żeby była znowu taka wielka szansa jak w roku dwa tysiące piętnastym, to najpierw musiałoby dojść do jakichś strasznych rzeczy, do których wcale nie chcę, żeby dochodziło, co oznacza, że żebyśmy dostali szansę, to najpierw musi stać się coś strasznego i nawet nie wypada mieć nadziei, żeby coś takiego wystąpiło, więc mogę nawet pokusić się o stwierdzenie, które mam nadzieję, że zostanie dobrze zrozumiane, że nawet nie chciałbym, żebyśmy <laughs> dostali szansę, jak przewrotnie by to nie brzmiało.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.